Natomiast chciałem Państwu powiedzieć parę słów o wpływie zmian klimatycznych na intensywność zjawisk opadowych. E, troszeczkę w zastępstwie kolegi, który miał być pierwotnie, ale z przyczyn losowych nie mógł być, więc ja tylko takie naj-, najważniejsze rzeczy chciałbym nakreślić, bo tak właściwie ta intensywność zjawisk i przyczyny, e, to są praprzyczyną tego, co mieliśmy we wrześniu i tego, że te powodzie się co jakiś czas zdarzają. E, jeżeli popatrzymy na średnią temperaturę Ziemi, e, w tej chwili jest to udokumentowane, nikt się z tym nie spiera, że ta średnia temperatura wzrosła około półtora stopnia. Powoduje to zmiany w bilansie wodnym atmosfery i to się bezpośrednio przekłada potem już na to, co obserwujemy w opadach i w ich intensywności czy występowaniu. I takie podstawowe rzeczy. Ocieplający się klimat to jest zwiększenie zdolności atmosfery do magazynowania wilgoci. To, co też wszędzie się powtarza. Wzrost o jeden stopień temperatury powietrza to jest około siedem procent więcej pary wodnej w powietrzu. Jak podaje I M G W, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego wskaźnik ten dla tego rejonu Europy, gdzie wystąpiły opady, wynosił nawet dziesięć procent na każdy jeden stopień wzrostu temperatury. Co to oznacza? Oznacza to, że burze mogą przynosić większe ilości opadów w, krót-, w krótszym czasie. To mieli Państwo też okazję zobaczyć w Hiszpanii, ci, którzy śledzili, że po prostu te opady są bardzo intensywne, bardzo duże i tak właściwie nie mamy się jak przed nimi bronić. Zmiana cyrkulacji globalnej też zachodzi przy tych wszystkich zmianach i tutaj głównie mówimy o tych prądach strumieniowych, które są w górnych tutaj warstwach, które decydują o tym, jak ten opad się przemieszcza i czy utknie, jak to się mówi potocznie, nad danym obszarem. A to, co się dzieje z niżem genueńskim tutaj nad Polską, czy w tej środkowej Europie, to właśnie on we wrześniu utknął nam na tydzień i tak długo padało, aż się, że tak powiem kolokwialnie, nie wypadało, bo nie miał jak przez te układy ciśnienia pójść. No i tutaj to, co mówiłem, ten prąd strumieniowy, on podlega zmianom w związku z tymi zmianami temperatury i coraz częściej dochodzi do zatrzymania takich systemów burzowych nad jednym obszarem. Tydzień, dwa, to ciągle przybywa, ciągle te opady się pojawiają. I też kolejna rzecz, wyższe temperatury to jest większa energia dla układów burzowych. My tego tutaj tak nie obserwujemy, natomiast jeżeli Państwo gdzieś śledzą ze Stanów Zjednoczonych doniesienia i huragany, tam w ostatnich latach notuje się większą ilość huraganów o tych wyższych kategoriach z większą energią, które docierają nad kontynent. Jeżeli mówimy o deszczu, to co nas najbardziej interesuje, no to jest to opad kondensacyjny pary wodnej. Czyli jeżeli tego tutaj nie widać, ale to Państwu później udostępnimy, tu jest taka chmura, To sobie trzeba wyobrazić, w której się leje po prostu strugami wody. Jeżeli dojdzie do takiego opadu, są to opady bardzo często lokalne. Mieliśmy przykład w sierpniu, na początku sierpnia, tam siódmego sierpnia, Kozanów zalany. Popadało u nas lokalnie na Kozanowie siedemdziesiąt milimetrów deszczu, no i Kozanów wpływał z różnych przyczyn. Więc to trzeba też wziąć pod uwagę, że nie tylko takie dużo, dużo obszarowe, ale też lokalne mogą wystąpić. I to, co ważne, żeby takie rzeczy następowały, musi być gdzieś to źródło wody. No, Europa jest otoczona czy morzami, więc mamy takie źródło wody, więc te chmury burzowe są zaopatrzone w tą parę wodną. To, co nas najbardziej interesuje, to Morze Śródziemne, proszę Państwa, i ten rejon tutaj wskazany, gdyż tam się generuje ten niż genueński, ten, który od wieków przynosi te katastrofalne opady. I jak tutaj sobie Państwo spojrzą, wrzesień dwa tysiące dwudziesty czwarty, rekordowe temperatury. Notowano wody na powierzchni około trzydziestu stopni. To były temperatury nienotowane w długim okresie, więc zachodziło intensywne parowanie. Jeżeli popatrzymy sobie na wykres wzrostu temperatury powierzchni Morza Śródziemnego, no to widać, że on tutaj rośnie. My jesteśmy gdzieś mniej więcej w tym, w tym rejonie i prognozuje się, że będzie dalej w dalszym ciągu rosnął. Wzrost temperatury, jak mówiłem, to jest większa ilość parującej wody, bogatsze chmury, które później wędrują nad Europę. I tu mają Państwo przykład z września, niż Borys, tak został nazwany. Proszę zwrócić uwagę, pamiętają Państwo zapewne te temperatury, część Europy trzydzieści cztery trzydzieści pięć stopni, tutaj było chłodniej nad Francją. Utworzył nam się prąd strumieniowy, który przyniósł zimne powietrze. Mamy gorące powietrze, front atmosferyczny. Tutaj to też ładnie widać, jak on się ukształtował i bardzo szybko pojawiły się tego rezultaty. Opady śniegu, Austria czy Alpy. Tam Państwo na pewno mogą znaleźć sobie zdjęcia, metr, półtora śniegu spadło w ciągu jednego, dwóch dni. No a nad Europą centralną i środkową te katastrofalne opady deszczu, które trwały tydzień do półtora, które przyniosły tam w niektórych rejonach do dwustu do trzystu milimetrów opadu deszczu. Więc proszę pamiętać, że tak właściwie to, co się u nas dzieje w Polsce i ta sytuacja powodziowa kreuje się tutaj nad Morzem Śródziemnym. I te niże genueńskie, tak jak już mówiłem, to one tutaj powstają. Tu mają Państwo taki przykład, czyli mamy gorące powietrze, zimne, front atmosferyczny, gdzie to skraplanie tej pary wodnej bardzo intensywnie zachodzi, w dużych ilościach, bardzo gwałtownie. Tutaj, jak pokazują pomiary, ta różnica była nawet do trzydziestu dwóch stopni, więc bardzo mocno to następowało.
I jeżeli popatrzymy sobie też na wykresy, tutaj nie widać, ale tu jest średnia z wielolecia w tym rejonie i poprzedni rok, to można powiedzieć, że tam poprzedni rok był w miarę ciepły i my mieściliśmy się w tych wyższych granicach. Tutaj sobie pożyczyłem rysunek z meteoprognozy. Oni tak troszeczkę humorystycznie podeszli, bo w różnych momentach mówiliśmy, że jest tam ciepło, zimno, czy ja sam mówię, że są zimne na przykład noce, natomiast pomiary pokazują, że my, to jest nasze odczucie, natomiast jesteśmy w tym okresie, kiedy te temperatury są wyższe od tej średniej z wielolecia. Kolejna ważna rzecz przy tych opadach i przy całej zjawiskach pogodowych to jest przesuszanie strefy przypowierzchniowej gruntów, to tu, o co tutaj też mówiliśmy. Jeżeli ta strefa tutaj, gdzie zachodzi infiltracja na różnych glebach, jest przesuszona, jest dużo powietrza, to takie intensywne opady deszczu, które mamy, nie wsiąkną. Tworzy się poduszka powietrza w tych strefach glebowych i ta woda nie ma jak dopłynąć do warstw wodonośnych, więc ona będzie spływała. Więc proszę pamiętać, jak będziemy mówili o infiltracji, o tym zabezpieczeniu terenów, że to wszystko działa do pewnego momentu, do pewnej ilości opadu. trzydzieści milimetrów, dwadzieścia, nie za intensywnych. Wtedy możemy mówić o tym, że gleba czy ziemia stanowi ten bufor dla wód opadowych. Przy, przy tym, co było w tamtym roku, ta woda spływa po powierzchni. Tutaj proszę też zwrócić uwagę, że tutaj mamy te gleby na nizinach bardziej, natomiast w obszarach górskich to też trzeba sobie uświadomić, że tam nie będzie retencji glebowej, bo ta gleba jest o bardzo małej miąższości. Pół metra maksymalnie do metra. Poniżej mamy zwietrzelinę, która jest słabo przepuszczalna, więc w obszarach górskich nie ma możliwości budowania tego potencjału retencyjnego w glebach. No i to, co mamy, proszę zwrócić uwagę, to jest taki wykres e, akurat z Walencji, słynny obszar w tamtym roku. Co się zadziało w tym jednym miesiącu? siedemset siedemdziesiąt milimetrów zanotowano w ciągu dwudziestu czterech godzin. Nie ma żadnej skały, żadnego zbiornika, e, urządzenia, które byłoby w stanie taką ilość wody zmagazynować, przytrzymać i ochronić tereny, e, które są poniżej. E, I to też trzeba sobie uświadomić, że w tej, e, przy tej zmienności i zwiększeniu się ilości opadów, no to jest taki czynnik bardzo krytyczny, czyli generalnie powyżej pewnego poziomu możemy zapomnieć o tych naturalnych zdolnościach retencyjnych. Zdjęcia, ja tutaj pożyczyłem sobie, zresztą one też funkcjonują tutaj w środowisku z lasów. Tutaj jest, są zdjęcia na ich profilach facebookowych, kiedy widać, że ta woda nie miała jak wsiąknąć. Ona płynie całą powierzchnią już tutaj doliny czy stoku, ponieważ te zdolności retencyjne zostały bardzo szybko osiągnięte. Tu mają Państwo też zdjęcie ze szlaków w masywie Śnieżnika. To były tak potężne ilości wody i taką miały siłę, że nawet drzewa, e, gdzie są słabiej ukorzenione, zostały zniszczone, powalone e, i mamy takie e, rzeczy, możemy zobaczyć. To samo mamy e, w innym rejonie. E, Też ta retencja nie zadziałała i mimo tego, że mamy tych zbiorników e, dosyć dużo do takiej małej retencji leśnej, to one działają do pewnego momentu. Przy takich zmianach klimatycznych, przy tych opadach nawalnych ten system po prostu nie działa, bo nie jest w stanie no, przejść praw fizyki i ta woda szybko spłynie w dużych ilościach i mieli Państwo tego przykład właśnie w Kotlinie, dlaczego tam ta, takie były zniszczenia. Tam nie, ta woda nie mogła się wchłonąć, ona po prostu spłynęła, ponieważ były duże spadki. My we Wrocławiu mamy lepiej, bo mamy bardziej płasko, mamy czas i ta woda się bardziej rozlewa, natomiast obszary górskie nie mają praktycznie żadnego czasu. Jeżeli mówimy o wyzwaniach, wrzesień to jest powódź, a teraz w lutym mamy suszę. I proszę Państwa, to trzeba też powiedzieć, że te zmiany klimatyczne powodują to, że nie mamy takich stref przejściowych. Jest albo sucho, albo powodziowo. Artykuł z gazety Biebrzański Park, gdzie też mamy dużo mokradeł, dużo takich terenów, gdzie woda może infiltrować i stagnować. Na rzekach dramat, nie ma wody, są bardzo niskie stany, ponieważ nie ma opadu, nie ma śniegu. To samo jeżeli popatrzymy na mapę wilgotności warstwy wierzchniej. Już w lutym są rejony, gdzie ona jest bardzo niska, a to oznacza, że ta gleba będzie przesuszona. Jeżeli przyjdzie opad większy, no to też się nie wchłonie przez to, że nie będzie możliwości. Dla gleby, dla wilgotności gleby najlepszy jest opad powolny, długotrwały, bo on pozwala wodzie wsiąknąć głębiej. Jeżeli mówimy o wyzwaniach, zdjęcie z gór, luty. Proszę Państwa, tutaj powinno być dwa metry śniegu. Trasa narciarska, przygotowane wszystko, nie ma nic. Główny szlak karkonoski narciarski. Nie ma śniegu, a śnieg, proszę Państwa, jest najlepszym zbiornikiem dla wód. Zaczyna padać w normalnych czasach w przeszłości. To jest tak wrzesień, październik pierwszy, ale już tak od listopada dosyć intensywnie i on się topił gdzieś do maja. Spokojnie w tych kotlinach górskich, na stokach topił się i dostarczał wodę. Nie ma śniegu, nie ma najlepszego zbiornika dla tych wód opadowych, który jakby buforował tę sytuację. My jesteśmy w tej chwili, to jest, jeżeli popatrzymy na skumulowane opady, generalnie są bardzo niskie. To jest średnia dla lat poprzednich. Nie wiem, jak będzie. Zapowiadają, zapowiadali na dzisiaj intensywne opady, jak widzą Państwo, nie ma opadów. I na chwilę obecną zapowiada się, że będzie na wiosnę dramat. Jak popatrzymy w danej I M G W, większość rzek ma stany bardzo niskie przepływu wód.
Jeżeli tak będzie, jak wygląda, mieszcząc, to Odra ma szansę, żeby się powtórzyła katastrofa na Odrze, bo e, oficjalnie algi i tak dalej. Natomiast praprzyczyną problemów na Odrze, które zdarzają się przy niskich przepływach, są niskie przepływy, brak wody w rzece, a z drugiej strony wielowiekowe przekształcenie tych terenów, bo mamy Górny Śląsk, wody e, odprowadzane z kopalń, mamy K G H M, mamy inne elementy i tą wodę trzeba odprowadzić, bo dzięki temu no, nasz kraj wydobywa surowce, jest bogaty i może się rozwijać. Natomiast przy takich niskich stanach e, ten poziom zasolenia, temperatura powoduje, że e, będzie ten sam problem i jeżeli się nic nie zadzieje, to prawdopodobnie lipiec, sierpień będziemy mierzyli się z podobnymi katastrofami na Odrze, jakie miały parę lat temu. Tutaj jeszcze też przykład piezometru, tu kolega ze stowarzyszenia pokazuje, że normalnie w tym momencie mieliśmy w lutym mniej więcej na tym poziomie, w tym roku jest parę metrów niżej i też nie wiadomo, jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o zaopatrzenie. Polska ma bardzo gęstą sieć rzek, natomiast cały czas tutaj dyskutujemy, jak tą wodę zagospodarować. My nie mamy zdolności zbyt dużych, ale to powiedzą specjaliści później jeszcze, na łapanie tej wody. Jeżeli my tej wody nie będziemy łapać na wiosnę, kiedy jej powinno być więcej, to potem nie będzie z czego zasilać rzek, regulować tego przepływu i to, co się czasami też pojawia, że będziemy robić mokradła, odsuwać te wały, no okej, tylko że jeżeli nie będzie opadu, jeżeli nie zasilimy tego opadem, no to tam też będzie sucho, bo rzeka, ta woda z tych mokradeł odpłynie do rzeki. Jeżeli będzie niski poziom w rzece, no to będzie niski poziom w otoczeniu tej rzeki. Więc musimy patrzeć na to, to co już tutaj wielokrotnie było podkreślane, całościowo, holistycznie ten system, na ten system trzeba popatrzeć całościowo, czyli musimy zacząć patrzeć na to, co się dzieje w górach, na przedgórzu, na nizinach, aż do ujścia. Nie możemy patrzeć na to wszystko jednotorowo, bo te zmiany klimatyczne, które Państwu pokazałem, idą. My na to nie mamy wpływu do końca, natomiast musimy być przygotowani na to, że to, co było we wrześniu, ta system, częstość powodzi może być znacznie szyb-, większa niż była do tej pory. I ja bym na tym podziękował.